Jesteśmy na premierze programu The 50 z waszym udziałem. Co was skłoniło, żeby zgłosić się do tego programu jako para?
W sumie to chyba to, żeby przeżyć wspólnie jakąś przygodę taką właśnie w programie. I to w sumie chyba na plus duży, bo tylko jakby wzmocniło nasz związek. No i mamy też niesamowite wspomnienia, których nikt nam nie zabierze.
Właśnie miałam pytać, czy w programie doszło do jakichś sprzeczek, które zagroziły waszemu związkowi.
Nie, wydaje mi się, że tutaj my raczej jako takie papuszki nierozłączki, można powiedzieć. A ty jak uważasz?
Też tak uważam.
Czy wy w ogóle w życiu codziennym się kłócicie?
Jak każdy związek, zdarza się, że się kłócimy, natomiast jest to bardzo rzadko.
Jakieś drobne sprzeczki, tak?
Tak, no wymiana zdań, na przykład różne opinie na dany temat i tak dalej. Zresztą ja uważam, że każdy się kłóci. A jeżeli ktoś mówi, że się nie kłóci, to kłamie. <laughs> Nie wierzę w to, że się nikt nie kłóci. A najważniejsze w tym wszystkim tak naprawdę jest to, żeby chcieć zrozumieć drugą osobę i dojść do jakiegoś konsensusu.
W tym programie była twoja koleżanka z Królowej Przetrwania Josie. Jaki wy macie obecnie kontakt?
Bardzo dobry mamy kontakt. No.
Czyli różne sytuacje z programu nie wpływają na to, co się dzieje teraz.
Co było w dżungli, zostaje w dżungli. <laughs>
Ewelina, my jakiś czas temu... No tutaj nam pani Manuela przeszła przed kamerą, ale spoko. Słuchajcie, jakiś czas temu u Stiflera z tobą rozmawiałam. Rozmawiałyśmy między innymi o Elisce. Eliska nie wygrała drugiego sezonu Królowej Przetrwania. Czy to była dla was ulga?
Znaczy, ja nie mam takiego nastawienia, że jak z kimś nie mam dobrych relacji, to że życzę mu źle. Nie, absolutnie nie życzyłam jej źle, żeby nie wygrała czy coś. Po prostu no, nasze drogi się rozeszły i tyle.
Tutaj się zgadzasz z ukochaną?
No jak najbardziej, ja tam nie znam tego konfliktu tak naprawdę, bo on był dużo, długo przede mną, więc no czemu mam się nie zgadzać?
Dobrze, tu postawimy kropkę, bardzo zgodni jesteście. Moi drodzy, wy wspólnie wychowujecie dwie małpki. Jak jest wychowywać takie zwierzę?
O, bardzo ciężko. W ogóle powiem szczerze, że trochę jak z dziećmi. Mają swoje konflikty, <laughs> jak ludzie. <laughs> Trzeba interweniować. No i przede wszystkim, jesteśmy tutaj od wczoraj wieczora w Warszawie. Ja strasznie za nimi tęsknię. No, już nie mogę się doczekać, aż wrócimy do domu.
Szymon, a ty?
No co ja mogę powiedzieć? No, Ewelina więcej czasu poświęca jednak tym małpkom.
Mhm.
Są to takie jej dwa oczka w głowie. Natomiast ja też z nimi spędzam czas. No też za nimi tęsknię, no. I ciężko nam jest, jak zostawiamy je. Dlatego bardzo rzadko gdzieś wyjeżdżamy, chyba że możemy je ze sobą po prostu zabrać, nie?
Słuchajcie, a czy takie małpy są drogie w utrzymaniu?
No nie jest to na pewno najtańsze zwierzę w utrzymaniu. No na pewno dużo, dużo droższe niż kot czy pies.
A jesteście w stanie powiedzieć, ile miesięcznie wydajecie na małpki?
To jest bardzo różnie, bo zależy, czy musimy dokupować różne suplementy, karmy i tak dalej. Nie wiem w sumie, tak jakbyśmy musieli, no to tak, no w takim najwyższym, najdroższym, że tak powiem, momencie, to ile byśmy musieli?
No nie jest.
No z 2 koła?
To sporo faktycznie.
No i też weterynarz, jeżeli coś się dzieje, no nie należy do najtańszych, nie?
No to już inna kwestia. No to już inna kwestia.
I też co jakiś czas po prostu badamy je, żeby czy wszystko jest w porządku.
Ja to w ogóle jestem już trochę taka panikara i ostatnio tak, przyjechali do nas rodzice moi w święta i moja mama, te małpy jakieś chude.
I na zaś badasz.
I ja tak patrzę, mówię, kurde, może faktycznie jakieś chude. Od razu żeśmy pojechali do tego weterynarza i pani wzięła je na wagę i mówi, nie no, normalnie ważą, że są normalne, po prostu są fit, że się ruszają i tak dalej. I napisała mi pani weterynarz na wypisie, że właścicielka panikuje, że małpy są chude.
<laughs> Tak.
Słuchajcie, a jak reagujecie na komentarze, że jednak dom to nie jest naturalne środowisko małp?
Oczywiście, a dom również nie jest naturalnym środowiskiem człowieka, bo człowiek pochodzi z lasu tak samo jak i pies, tak? Więc to jest takie głupie gadanie, jak małpa, która urodziła się w niewoli, może być wypuszczona do dżungli? No przecież by nie przetrwała.
One też mają swój pokój i mają tam, podejrzewam, że lepiej niż w niejednej dżungli.
<laughs>
Wy macie naprawdę osobny pokój dla małpek?
<laughs> Mają... Tak.
Tak.
Wow, to jak dla dziecka.
No to są takie nasze dzieci. Póki jeszcze nie mamy swoich, to to są nasze dzieci.